Będą zmiany w Mythic Plusach, następne już w nowym dodatku, w War Within z afiksami. Blizzard jest tak blisko, a jednocześnie tak strasznie daleko. W skrócie mówiąc, Blizzard przerabia te afiksy, wymieniają ten pierwszy set, że ten plus 7 to dalej będą te strasznie denerwujące afiksy, typu właśnie tam bolstering. A na tym pierwszym poziomie, ten pierwszy zestaw afiksów, który będziemy dostawać, będzie nowego rodzaju i wywalają te, co wprowadzili w Dragonflight i wprowadzają nowe. Bo co jest istotne, zamieniają je na takie afiksy, które mają i negatywny efekt, i pozytywny efekt. Zupełnie niezrozumiałe dla mnie jest, jak Blizzard mógł przez tyle lat nie wpaść na tak, wydaje mi się, rzucające się w oczy rozwiązanie problemu, jakim są afiksy w Mythic Plusach. Przez te wszystkie lata, jak system Mythic Plus funkcjonuje w WoWie, nie spotkałem ani jednej osoby, która by o afiksach się wypowiedziała w ten sposób, że kurde, ale ja lubię afiksy, ale to jest fajny system. Wow, bo okej, Mythic Plus tak, ale że wow, afiksy, tak, bardzo fajne, bardzo się cieszę, że są. Afiksy są uniwersalnie nielubianym elementem Mythic Plusów, choć trzeba przyznać, że, albo inaczej, na dowód tego tak naprawdę mamy to, co się stało w Dragonflight. W Dragonflight Blizzard zrobił takie przejście, że bardzo ograniczył wpływ tych afiksów. Blizzard bardzo znerfił te afiksy na Mythic Plusy i dungeony w Dragonflight i bardziej przerzucił się na taki model, gdzie trudność dungeona pochodzi zdecydowanie bardziej niż kiedyś z mechanik samego dungeona, czyli tego, co robią moby, tego, co robią bossy, a obniżył, znerfił to, jak na rozgrywkę wpływają afiksy. I jaki był efekt? No pozytywny. I no Mythic Plusy się cieszą taką popularnością już jak nigdy chyba dotąd. Na pewno w Dragonflight mi się grało Mythic Plusy najlepiej ze wszystkich dodatków, pomimo tego, że dungeony Dragonflight wcale nie należą do moich ulubionych, co ciekawe. I to jest jedna właśnie z tych kluczowych moim zdaniem zmian, która to powodowała, że ludziom też się generalnie bardziej podoba, ponieważ afiksy po prostu nie są fajnym systemem. Ludzie nie lubią afiksów. I żebyśmy się zrozumieli, ja rozumiem, czemu ten system w ogóle funkcjonuje, bo ten system spełnia pewną ważną funkcję. No właśnie, dokładnie. One spełniają ważną funkcję i to się nie ma co oszukiwać, że tak nie jest. Afiksy mają spełniać i to faktycznie im wychodzi, chyba możemy to powiedzieć, te funkcje, że te dungeony, te Mythic Plusy się gra trochę inaczej w tygodniu A, a przyjdzie nowy tydzień i będzie troszkę inny twist. Tak jest myślenie Blizzarda, że w każdym tygodniu ma być troszkę inaczej, ma być jakiś taki inny smaczek. I sama ta idea jest szczytna. Myślę, że jak najbardziej.
No ale nie zmienia to faktu, <laughs> że jakkolwiek ta funkcja jest dobra, to jednak kosztem tej funkcji, jeżeli ma być strasznie denerwujący system, to ja nie wiem, czy to jest tego warte. I naprawdę wydaje mi się, że jest tak strasznie obvious rozwiązanie, wyjście z tej sytuacji. Zachowajmy po prostu to, co jest fajne i to, co jest niefajne, zmieńmy na coś fajnego. Czyli czemu afiksy nie mogą po prostu mieć pozytywnych tylko efektów? Po prostu. Czy to by naprawdę nie było lepsze? Bo naprawdę mi się wydaje, że to jest tak absolutnie oczywiste rozwiązanie. I okej, ja wiem, wtedy wszystko byłoby łatwiejsze, ale to zróbmy tak. Zmieńmy wszystkie afiksy, wywalmy wszystko to, co jest i wprowadźmy afiksy, które dają pozytywne efekty. I też je trzeba jakoś tam rozgrywać, czyli typu, że jak jest storming, który powodował do tej pory, bo go usuwają, że tam raz na jakiś czas się pojawiają jakieś tam te tornadka i trzeba było ich unikać, to zróbmy analogiczny afiks, tylko taki, że wejście w takie tornadka da ci jakiegoś buffa. I tego typu rzeczy, żeby to było ciekawe. I dzięki temu afiksy nie będą, myśl o afiksach nie będzie, o Boże, z jakim, przecież dosłownie strona bardzo popularna do sprawdzania, jakie afiksy będą w przyszłym tygodniu, tak się nazywała, nie wiem, czy ona funkcjonuje cały czas, ale chyba tak. Z jakim śmieciowym afiksem będę musiał się zmagać w tym tygodniu, tylko odwróćmy to, niech myślenie właśnie będzie takie, wrażenie będzie takie, że jaki afiks mi w tym tygodniu pomoże. I to wydaje mi się, że taka drobna zmiana zupełnie wywraca myślenie o tym. I po prostu to nie będzie takie uciążliwe, bo afiksy to jest jak taka strasznie głośna, bzycząca osa na grillu. I im więcej ich jest, to po prostu tym więcej jest takich os, czy pszczółek, kto woli, cokolwiek. I ja rozumiem, że dungeony byłyby łatwiejsze, no ale po prostu w takim razie wprowadźmy pozytywne afiksy i zwiększmy trudność baseline'ową samych dungeonów. I czy jakby... Ja naprawdę nie się zastanawiam, czy tu jest jakiś haczyk? Czemu tego nie można tak zrobić? Naprawdę wydaje mi się, że tego typu rozwiązanie byłoby uniwersalnie pozytywnie przyjęte. A jeżeli pokazał cokolwiek Dragonflight, to moim zdaniem to, że odejście od wpływowości negatywnych afiksów działa dobrze. Ludzie są zadowoleni. I prawda jest taka, że gdyby totalnie wywalono afiksy, to moim zdaniem ludzie też by byli zadowoleni. Na dzień dzisiejszy mam wrażenie, że nawet wywalenie tych afiksów i nic nie wprowadzenie w ich miejsce miałoby lepszy efekt niż trzymanie ich tak, jak są. Można byłoby zostawić. A Tyra i Forti to jest swoją drogą, to jeszcze zaraz o tym powiem. Pozytywne są dla słabych. Tak, generalnie ty się śmiejesz, ale ja jedyną obronę, że tak powiem, jaką spotkałem tak naprawdę dotychczasowo afiksów, to była właśnie taka obrona typu, że jakby od ludzi, którzy po prostu bardzo się lubią jakby chwalić tym, że oni potrafią rozgrywać uciążliwy system. To jest jedyny jakby rodzaj obrony, ale nigdy nie usłyszałem za bardzo obrony na zasadzie, że To sprawia, że gra jest bardziej fun do grania. W każdym bądź razie, co się dzieje w War Within? W War Within się dzieje to, że wymieniają te afiksy tego dolnego poziomu, które nie były aż tak uciążliwe, co jest w ogóle śmieszne w tej sytuacji, bo to były, znaczy niektóre były bardziej, niektóre mniej, ale generalnie z tej puli mniej uciążliwych, które nawet moim zdaniem niektóre były fajne, na przykład ten afiks, co wprowadzono w Dragonflight, nie pamiętam, jak się nazywał, ale ten co raz na jakiś czas cię pnącza oplątują i musisz po prostu wyjść z niego, żeby coś tam się nie stało. To jest taki łatwy, szybki, intuicyjny afiks, nie jest zbyt bardzo denerwujący. Moim zdaniem tego typu afiksy są jeszcze w miarę spoko. No ale wywalają generalnie te i na ich miejsce wprowadzają takie, które będą miały negatywną i pozytywną stronę. Przy czym wszystkie one chyba do tej pory, z tego co ja przynajmniej widziałem, entanglement, tak? Z tego co widziałem, uniwersalnie zjechane są te nowe, te. Bo one są właśnie na takiej zasadzie, że o, na przykład Reckless. Wrogowie mają without mana ignore 20% armora, czyli zadają więcej, niektóry rodzaj mobów, stworków zadaje więcej obrażeń, ale ich armor jest zredukowany o 30% i odbierają 10% zwiększonego arcane damage'u, tak? I niżej shadow damage'u i zamysł jest taki, że to w każdym tygodniu się ma wymieniać, tak? Raz ma być mocniejszy arcane damage, raz holy, raz jakiś tam inny, raz bleeding. Generalnie strasznie mi się nie podoba to też. Jakby absolutnie podzielam te negatywne głosy. Jakby to jest najbardziej leniwy rodzaj zrobienia takich pasywnych efektów, które mają powodować, że o, w tym tygodniu ta klasa jest lepsza, w tym tygodniu ta jest lepsza. Czyli mówiąc inaczej, grasz klasą X, masz jeden tydzień, gdzie masz zwiększony damage, a w każdym innym tygodniu jesteś gorszy niż jakaś inna klasa. No nie, no nie. Jeszcze pół biedy, jak coś takiego się dzieje z przyczyn takich mechanicznych, typu właśnie, że afiksy powodowały jakąś mechanikę, którą rozgrywać jakaś klasa potrafiła lepiej, tak? No bo faktycznie tak z tymi afiksami też jest taki problem tego typu, tak? No ale to jest najbardziej leniwe chyba rozwiązanie i nudne po prostu, jakie widziałem, więc nie wyobrażam sobie, żeby to w tej formie na live weszło, zupełnie szczerze mówiąc. Mam nadzieję szczerą, że nie wejdzie, ale no patrząc na to, jak negatywny jest feedback, no to raczej mi się wydaje, że na pewno nie wejdzie. Ale Ale kumacie, tu jest nadzieja. Oni widzą, że pozytywne afiksy, że coś jest na rzeczy, że jak ludzie dostają pozytywny efekt, który zwiększa ich moc, a nie negatywny, który ich podkopuje, to o dziwo, i to jest naprawdę niesamowite, ale o dziwo ludzie, bardziej przyjemne jest, jak dostajesz pozytywną moc. Ja wiem, szok, ale serio chyba tak się okazuje, że tak jest. Więc mamy 2,5 miesiąca do launchu War Within. Ale naprawdę, kurde, wydaje mi się, że jesteśmy jednocześnie tak blisko, jak jeszcze nie byliśmy. Oczywiście myśmy mieli już w pewnym sensie pewną formę pozytywnych afiksów, bo to były te afiksy sezonowe. No ale, no i patrzcie, o właściwie to, przecież to jest dowód na to też dostępny, co mówię. Jeżeli jakiekolwiek afiksy się ludziom podobały, to były to afiksy sezonowe. A dlaczego one się podobały ze wszystkich? No bo one miały te pozytywne efekty, bo tam było to, że jeżeli dobrze rozegrałeś afiks, to dostajesz nagrodę. Zamiast sytuacji, w której jeżeli źle rozegrasz afiks, to jesteś karany. Jakby, kurde, to jest... W pewnym sensie można by na to spojrzeć, że zmiana, którą ja proponuję, byłaby w pewnym sensie trochę kosmetyczna, bo byśmy po prostu przerzucili trudność na coś innego, ale odczucie dzięki temu z tego czynnika, który powoduje tą zmianę z tygodnia na tydzień, byłoby w ogóle 180 inne. I no naprawdę, myślałem o tym. Długi czas o tym myślałem, ale zupełnie nie rozumiem, czemu to by było złe rozwiązanie. Czemu oni nie mogą tego wprowadzić? Wiecie co, jak sobie o tym teraz myślę, to ja sobie coś przypomniałem, przecież ich spytałem. <laughs> Przecież ja miałem okazję ich spytać o to. Chyba mówiłem już o tym, że miałem ich okazję o to spytać przy tej Alfie War Within, to... Ale dostałem odpowiedź taką chyba... Nie pamiętam, jaką odpowiedź dostałem. Chyba o delwach zaczęli coś gadać. Tak. Tak, powiedzieli, że chyba myślą o tym, że rozmawiają o tym. Klasyczna odpowiedź i że coś w tej formie może zobaczymy trochę w delwach. Tego typu. Chyba tego typu tam była odpowiedź. No ale no, kurde, no jesteśmy tak blisko, jesteśmy tak blisko. Przecież Mythic Plusy byłyby tak 1000 razy lepsze, gdyby tak było. No jeszcze parę innych rzeczy można byłoby zmienić, no ale no... No ale te afiksy po prostu, tak? Po prostu, <laughs> why? Why? Nie, żebyśmy się rozumieli, ja nie mówię, że wszystkie sezonowe afiksy były fajne. Akurat Prideful to jest chyba sezonowy afiks, który wspominam najgorzej. On był okropny. Akurat on mi się bardzo... On był tak wynagradzający właśnie, że aż nie. A, no i właśnie, okej, do tego jeszcze mieliśmy wrócić. Bo jeszcze jest kwestia jeszcze jednych właśnie tych afiksów. Tyrannical i Fortified. Że w jednym, to są dwa wymieniane ze sobą afiksy, czyli że w jednym tygodniu o wiele mocniejsze są bossy, a w drugim tygodniu o wiele mocniejsze są, jest wszystko inne. I To też jest moim zdaniem coś, co kurde przez tyle lat trwa, a z tym jest ewidentny problem, to ewidentnie nie działa tak, jak działać moim zdaniem powinno. I też strasznie bym chciał zobaczyć tu jakąś zmianę. Mówię oczywiście o Tyrannicalu. Nie było przez te wszystkie lata, jak są te Mythic Plusy, a grałem chyba w każdym, no prawie każdym sezonie, nie przypominam sobie sezonu, w którym nie byłoby tak, że myślisz sobie, o, w tym tygodniu jest Tyrannical tydzień i czujesz absolutnie się źle z tym faktem. Bo Tyrannical jest po prostu, on jest wadliwy w fundamentach. Forti gorszy. Nie wiem, ja w żadnym sezonie tego tak nie odczułem. Nie mówię, właśnie, właśnie, bo to jest to. Ja nie twierdzę nawet, że Tyrannical jest zawsze trudniejszy. To właśnie to jest najgorsze w tym, że to nie do końca to chodzi. Tyrannical ma ten problem, że on jest o wiele bardziej karający niż Fortified, ponieważ Tyrannical po prostu jest źle implementowany moim zdaniem do gry. Bo różnica jest taka, że Fortified, jak masz mocniejszy pack i zwipe'ujesz, to nie tracisz tyle, zupełnie nie tracisz tyle, ile tracisz na bossie, jak zwipe'ujesz, ponieważ boss jest jakby, ma większy basen życia i się resetuje. I to jest moim zdaniem ten problem. I jakby ja rozumiem, że nie wszystkie, bo wielu bossów właściwie nie dałoby się zrobić tak, że się nie resetują, bo jakbyście zwipe'owali, nie wiem, w intermisji, tam dajmy na to, że na jakimś bossie jak ma 50% HP, to on coś tam zaczyna specyficznego robić i jakby rozumiem, że to mechanicznie mogłoby być często ciężkie do zrobienia, żeby te bossy się resetowały. Ale wydaje mi się jednak, że na większości bossów, tak mi się wydaje, może się mylę, ale wydaje mi się, że jednak na większości chyba dałoby się, powinno się dać tak zrobić, że jak zwipe'ujesz, to nie resetują się życia z powrotem. Że zwipe'owaliście, jeszcze hero odpaliliście na bossie, boss miał, nie wiem, 30%, to tak naprawdę w sytuacjach, w których odpaliliście hero i jest Tyrannical i zwipe'owaliście na bossie, na tym poziomie, to tak naprawdę jest, no wiadomo, nie jest zawsze spalony klucz, ale generalnie pugowo patrząc, zawsze to jest ten moment, gdzie jest takie odczucie, że się już nie chce kontynuować. Że to jest... Dlaczego? Bo karalność tego typu sytuacji jest tak przeogromnie duża, że no to nie jest po prostu dobre odczucie. I oczywiście tu jest większy problem, żeby to wymienić, bo umówmy się, jaki jest prawdziwy powód tego, że te dwa afiksy funkcjonują. Powód jest taki, żeby wydłużyć robienie zdobywania skoru. Tak? W sensie nie będziemy się chyba oszukiwać, że tak nie jest. Powodem jest to, że działa to w ten sposób, że żeby tak Żeby nie wbijało się tak naprawdę score'u w jeden tydzień, tylko żeby wszystko było jakby wydłużone, że osobno score dostajemy za Tyrannical i osobno dostajemy za Fortified. Ale tak zupełnie szczerze, ja uważam, że gameplayowo patrząc, mogliby wywalić oba te. Po prostu niech uśrednią jakby trudność z Fortified i Tyrannical i tyle. I moim zdaniem to powinno być tyle. Jakby ja naprawdę uważam, że przez te wszystkie lata ja nie znalazłem za bardzo takiego gameplayowego uzasadnienia funkcjonowania tych dwóch, tego podziału na te dwa afiksy. Gameplayowego w tym sensie, że w jakiś sposób to powoduje, że gra jest lepsza. Chcę zbyt ułatwić grę. To nie chodzi o to, żeby ułatwić. To chodzi o to, żeby trudność była fajna. To nie chodzi o to, żeby nie było trudności. To chodzi o to, żeby trudność była czymś, z czego masz satysfakcję, gdy ją pokonasz, a nie uciążliwością, której jak nie pokonasz, to masz to efekt, jakby to jesteś odczucie negatywne. Między tymi dwoma rzeczami potrafi być bardzo drobna różnica, ale tym się właśnie różni dobry game design moim zdaniem od złego game designu względem trudności, że jest gorszy rodzaj, zły rodzaj trudności dla samej trudności, który nie przynosi wartości dla gry, a jest taki, który przynosi. I to często jest ciężkie. To jest w zasadzie, wydaje mi się, jedna z najcięższych rzeczy w game designie tak naprawdę. Jak te bariery, jak te granice przesunąć w te pozytywne strony. Natomiast jakby to jest myślenie. Mi nie chodzi o to, żeby Mythic Plusy po prostu były łatwe i że tyle. I że po prostu o to tylko chodzi. Ale na dzień dzisiejszy jest tak, że ułatwianie Mythic Plusów budzi pozytywne odczucia wśród społeczności graczy, ponieważ Mythic Plusy są bardzo karającym systemem i uważam, że to jest jeden z największych problemów generalnie tego systemu. Jest trochę osobny temat, tak, ale trochę z drugiej strony jakby związany też jednak bardzo z tym, bo te afiksy by aż tak nie bolały, gdyby też ten cały system nie był tak karający, z depletowaniem i tak dalej. Jakby to już tak bardziej patrząc jakby całościowo. Ale patrząc na same afiksy, naprawdę wydaje mi się, ale chyba nie znalazłem głosu wśród was nie zgadzającego się za bardzo, że chyba fajnym byłoby pomysłem, żeby podwyższyć bazową trudność dungeonów, czyli mechanik bossów i mobów, a wszystkie afiksy wywalić i wprowadzić afiksy pozytywne, buffujące nas. Tak mi się wydaje, że to... I ja nie twierdzę, że to byłoby rozwiązanie idealne, bez wad i tak dalej, bo to nadal jak najbardziej mogłoby powodować sytuację typu, no ten buff na przykład, że Blizzard by to zaprojektował tak, że ten afiks daje haste, więc w tym tygodniu damage i tak dalej, wszystko skaluje się znacznie bardziej niż na przykład w przyszłym, więc przyszły tydzień przez to będzie tym tak zwanym martwym tygodniem. Ja nie mówię, że to rozwiązuje wszystkie problemy, żebyśmy mieli jasność.
Ale znacznie, znacznie, znacznie ulepsza ten system na takim intuicyjnym, odczuciowym poziomie, moim zdaniem. Tego, czy by ulepszył. I nie wiem, mamy 2,5 miesiąca, coś kombinują z tymi afiksami. To jest ten moment, gdzie oni coś kombinują z tym, mamy mało czasu, ale może do tego dojdą, może do tego dojdą. Ale mam nadzieję, ale w każdym razie mam nadzieję, że to w tej formie nie przejdzie, bo szczerze, jeżeli chodzi o te nowe afiksy, jeszcze jednym słowem, te tu, co mamy, te z tymi pasywnymi, kurde, że w tym tygodniu 10% więcej nature damage'u otrzymuje i tak dalej. Nudne, niefajne. Wiecie, z czym mi się to kojarzy? Mi się to kojarzy z systemem Shards of Domination z Shadowlandsów. To jakby ten sam problem. To jest denerwujące i kompletnie nieciekawe. To jest według tej samej myśli, mam wrażenie, niemalże zaprojektowane. Jeżeli by to miało wejść w tej formie, to ja już wolę to, co było w Dragonflight. Ja nieironicznie już od tego bardziej wolę te afiksy, bo to chyba w Dragonflightie wprowadzono, nie? Ten Incorporeal, tak? Ten... No tam Incorporeal, czy tam Afflicted, no te nowe, co tam trzeba, że pojawiają się te tam ady i albo trzeba je wyleczyć, albo tam scecekować, albo zdispelować. Znowuż, one mają moim zdaniem ten problem, że te afiksy zaprojektowane były tak, że ich spieprzenie było zbyt karające. Natomiast jakby one jakkolwiek były ciekawe chociażby. Jednak jakby powodowały jakąś pewną taką gameplayową zmianę. A to jest pasywne gówno. To jest jakby to po prostu to jest wzięcie najgorszego, co jest i po prostu włożenie tego. Więc strasznie mi się nie podobają. Shards of Domination SOD, no, faza trzecia, nie? Warto dodać, że napisali w Blue Postie, chcemy, by afiksy były przejrzyste dla was i ciekawe, po czym pokazali te afiksy AR. <laughs> No naprawdę, wydaje mi się, z tego co ja widziałem, odbiór tego jest uniwersalnie negatywny, więc totalnie nie wyobrażam. Okej, gdybyśmy byli w Shadowlandsach, to okej. Powiedziałbym, że potrafię sobie wyobrazić, że to niestety pójdzie na live. Ale jesteśmy już po Dragonflight, jesteśmy na etapie War Within, gdzie reakcja Blizzarda, co by nie mówić na feedback, jest w wielu przypadkach błyskawiczna, więc naprawdę ja bym się spodziewał, że jeszcze może nawet w przyszłym tygodniu zobaczymy kompletne, że Blizzard powie, dobra, tamto to w ogóle nara, bo widać, że to się nie podobało. Więc jeżeli miałbym strzelać, to w najgorszym razie to nie przejdzie, tylko zostanie to, co jest w Dragonflight. Ale wydaje mi się, że istnieje lepszy świat. Istnieje gdzieś tam, istnieje takie alternatywne uniwersum, w którym już od paru lat gramy, kurde, w Mythic Plusy z pozytywnymi afiksami. No, to chciałem tak ponarzekać po prostu.